Dzień dobry, szanowni państwo, witamy serdecznie. Magavena, Aneta Knop, Mariusz Dąbrowski, witamy.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, 18 miesięcy, 3 dni i 16 godzin, tyle trwała produkcja od idei aż do produktu gotowego, czyli naszego nowego specyfiku, który się nazywa ALMANTAYA.
Wow, ty to policzyłeś.
Tak jest. Ja to policzyłem, ponieważ ja wiem dokładnie, jak powstają te wszystkie produkty i ileż trzeba prób i błędów, ileż trzeba badań, ileż trzeba testów na to, żeby powstało coś, co ma w założeniu być skuteczne.
Tak. Dokładnie tak. Skuteczne.
Dokładnie.
Ja poproszę ulotkę. Tak, proszę Państwa, ALMANTAYA. Zestaw 8 ziół na poprawę, na regenerację układu pokarmowego od wątroby poprzez drogi żółciowe aż do wylotu.
Tak.
Tak, troszkę bardziej mętne niż ksantohumol, bo tam jest bardzo, bardzo, bardzo dużo substancji organicznych.
Ja mogę wyjaśnić, z czego to wynika, ponieważ akurat w tym preparacie jest dosyć skoncentrowane molekuły aktywne i czasami te molekuły aktywne, gdy przekroczą pewne progi koncentracji, krystalizują się.
Krystalizują się, tak? Mhm.
Następuje samoczynna krystalizacja.
Dokładnie tak.
To czasami wynika tam z temperatury, różnica o pół stopnia, 1 stopień powoduje to, że jest krystalizacja.
Mhm. Karczoch, ostropest, czarna rzepa, rozmaryn, czarnuszka, dziurawiec.
Czarnuszka,
I się zastanawiam, czy wszystko Państwu powiedziałam. Chyba wszystko. Czarna rzepa mówiłam, czarnuszka, tak. Mniszek.
mniszek.
Jeszcze mniszek, dokładnie tak, mniszek lekarski. Bardzo fajny skład ziół. Mamy od Państwa pytania, czy rozmaryn w tym preparacie to to samo, co rozmaryn w preparacie Disole? Otóż to nie.
Disole, wspominamy o Disole, ale Disole dopiero będzie w przyszłym tygodniu.
Będzie za chwilkę, tak, w sprzedaży. Otóż to nie, nie jest to ten sam, nie jest to ta sama postać rozmarynu. I w ogóle nie jest to, tak, i w ogóle nie jest to taka sama ekstrakcja, jak gdybyście Państwo wzięli sobie rozmaryn, nie wiem, gdzieś dali troszeczkę do alkoholu, czy zrobili coś na swój sposób, czy herbatę, to nie jest to samo, to nie są te same molekuły aktywne.
Nie jest to ta sama ekstrakcja. Tak?
Cały czas o tym powtarzam, ponieważ pytacie i widzę, że to jest ważne, żeby to wyjaśnić.
Stosowanie niektórych ziół takich w pełnym komplecie molekularnym, w długoterminowym stosowaniu niekoniecznie zawsze jest korzystne, chociażby dlatego, że w wielu ekstraktach ziołowych, takich stuprocentowych, są bardzo różne terpeny. Tych terpenów i substancji, molekuł aktywnych to są setki albo jeszcze więcej molekuł, ale są też pewne takie substancje, garbniki czy substancje tak zwane ściągające i gdyby stosować taką kurację z takimi składnikami, mógłby być jakiś niepożądany efekt w skali długoterminowego stosowania. Nasze preparaty są tak przygotowane, że te substancje jakby niepotrzebne, te substancje, które są takie ściągające, garbnikowe, my tych substancji nie mamy w tych preparatach. To są długie ekstrakcje, one trwają, ekstrakcja z rozmarynu, z tego co wiem, miesiąc czasu, czy tam nawet więcej.
Tak.
Ekstrakcja almantai też trwa bardzo długo, to są bardzo skomplikowane procesy, bardzo precyzyjne, bardzo specyficzne i tu jest użyta maksymalna wiedza, jaka na ten moment teraz jest dostępna u naszych profesorów. Także te preparaty są tak przygotowane, że są bezpieczne.
Tak, czyli spełniają dwa podstawowe kryteria w Magavenie, czyli skuteczność i bezpieczność. To jest...
Bezpieczeństwo.
Tak jest. Proszę Państwa, konstrukcja Almantai jest tak specjalnie dobrana, aby molekuły aktywne w tym preparacie wspomagały się, czyli preparat ten działa nie tylko na jeden organ, chociaż my uważamy, że wątroba jest jakby najważniejszym elementem działania, czyli oddziaływanie na wątrobę jest najważniejszym elementem działania tego preparatu, ale staramy się, aby było to oddziaływanie praktycznie na cały układ pokarmowy i żeby te molekuły, które są zawarte w tym preparacie, miały swoje punkciki do zaczepienia i do zrobienia czegoś dobrego w naszym ciele. To jest dla nas bardzo istotne, żeby właśnie wykorzystać tę synergię wszystkich molekuł, które są tutaj zawarte.
Almantaja ma też w sobie takie tutaj składniki, które chociażby wpływają na homeostazę wytwarzania greliny i leptyny, czyli tutaj naszego ośrodka głodu i sytości. To też jest ciekawe, czyli ciekawa jestem u Państwa, jak na przykład się odchudzacie albo macie z tym problem. Powiedzcie nam, czy zauważyliście różnicę tej kontroli ośrodka sytości. Są tutaj też molekuły, które powinny bardzo ładnie wyregulować pracę jelit, ale to nie wiemy, czy 20 dni to jest wystarczające, czy na przykład musielibyście dłużej. Też jesteśmy ciekawi obserwacji.
Działanie przeciwzapalne, tak.
Powiedzmy, możemy powiedzieć tutaj w tym momencie, że były przypadki, gdzie faktycznie wystarczyło 10 ampułek czy 15, tak?
Tak.
Ale są też takie przypadki już w tej fazie testowej, gdzie
Dwa opakowania stosowaliśmy.
2 miesiące, czyli 3 opakowania.
Mhm, tak.
Czyli 3 opakowania, tak. No ale to
Ale to były przypadki bardzo dużej degeneracji miąższu wątrobowego, chociaż to zależy, tak. To zależy.
właśnie, powiedzmy, na co ALMANTAYA jest potrzebna, do czego i na co jest skuteczna.
Mhm. No, regeneracja układu pokarmowego. Przede wszystkim wszystkie osoby, które mają zanieczyszczoną wątrobę albo zdegenerowaną, problemy z drogami żółciowymi, problemy ze wzdęciami, z gazami, jesteście na kuracjach, jesteście po kuracjach antybiotykowych i potrzebujecie odbudować śluzówkę układu pokarmowego, żołądka, dwunastnicy, jelita, jelita grubego, odbytnicy, czyli do odbudowy, do regeneracji błon śluzowych, tkanek, po chemioterapiach, czyli po antybiotykoterapiach. Jeśli macie jakieś wzdęcia, problemy, dobrze jest przy okazji popatrzeć na Waszą dietę, bo uważam, można zregenerować, poprawić bardzo dużo, ale musicie popatrzeć, co robicie nie tak, co do tej pory robiliście, proszę Państwa, nie tak, że gdzieś tam doszło do stanów zapalnych żołądka, dwunastnicy, jelita, drogi żółciowe, jakieś tam problemy jakby nie wiem, no czasami mamy wyzwanie, zapychają nam się przewody żółciowe, przewody trzustkowe.
No właśnie, czyli jeżeli znacie tak zwane szybkie, nie szybkie, ale skuteczne oczyszczanie wątroby według metody Huldy Clark, to to działa bardzo, bardzo, bardzo podobnie, z tym, że nie trzeba przeprowadzać tego procesu, tego rytuału całego, który jest potrzebny przy oczyszczaniu wątroby Huldy Clark.
Tak. Tak.
Zaparcia. Podobno gigantyczny problem, ja nic o tym nie wiem, ale podobno gigantyczny problem wśród ludzkości to są zaparcia.
Tak.
I tutaj uwaga, jeden skutek uboczny może się pojawić, chociaż trudno powiedzieć o tym, że jest to skutek uboczny. Bywa tak, że po pierwszej ampułce następuje niekontrolowany wyrzut z dolnej części ciała.
Znaczy nie niekontrolowany, ale parcie.
Śmieję się, tak.
Tak.
Ale następuje to tylko raz, a później już jest uregulowane.
Parcie, tak. Takie oczyszczenie.
Takie oczyszczenie. Tak.
Ewentualnie przy dłuższych kuracjach, sama sprawdzałam na sobie, przy takiej dłuższej kuracji, oczywiście ja połączyłam ją z ksantohumolem, poczułam lekki ucisk na wątrobę, po kilku dniach faktycznie miałam bardzo ładny efekt oczyszczania organizmu i później ogromną ulgę poczułam, czyli coś tam z tej wątroby zeszło i ogromna ulga, przyjemność, ulga, od razu czułam się dużo lżej. Faktycznie Ja jestem osobą, która ma tendencję do odwadniania się, zwłaszcza w takie upały i to skutkuje tym, że wypróżnianie jest gdzieś utrudnione. Wypijam 2,5, nawet 3 litry, ale dobrej wody. ALMANTAYA mi pomaga.
Jedną z kolejnych zalet ALMANTAYI to jest, proszę Państwa, dla naszych doświadczonych testerów, którzy nadużyli dnia poprzedniego alkoholu, to bardzo szybka regeneracja tego układu pokarmowego, czyli zatrucia alkoholowego, tak zwanego w skrócie KAC.
A tak.
Można naprawdę szybko pozbyć się tego zjawiska i wystarczy jedna, dwie ampułki następnego dnia z rana i to naprawdę szybko stawia na nogi.
Jest smaczny. Preparat tak, preparat jest smaczny.
ALMANTAYA jest smaczna, tak.
Smakuje ciekawie, lekko słodkawy, ziołowy, ale lekko słodkawy, przyjemny. Ja jestem typem osoby, która od dzieciństwa zmagała się z problemami trawienno-żołądkowymi i pamiętam, różne syropy się piło, różne preparaty się sprawdzało, testowało. To jest naprawdę smaczne. Myślę, że nawet dzieci sobie z tym poradzą.
Proszę Państwa, czy cena tego preparatu, cena pudełka to jest w podstawowej wersji 188 euro. Czy jest to dużo? Być może tak, ale szanowni Państwo, tego preparatu jest tutaj 200 ml, czyli dokładnie 10 razy więcej niż w 10 ampułkach ksantohumolu, tak? Czyli naprawdę tych molekuł aktywnych jest tutaj ogromna ilość i
I dość często jedna kuracja, dość często jest wystarczająca. Tych 20 dni kuracji dzień po dniu w wielu przypadkach przynosi ogromną poprawę, ulgę. Mamy też testerów pacjentów, którzy robili badania przed i po i widzimy bardzo ładną regenerację wątroby. Ale to, proszę Państwa, zależy od Waszego początkowego stanu zdrowia, z czym się zmagacie, jaką macie dietę i dobrze jest to sprawdzić. Ale dość często jedno opakowanie przynosi dużą ulgę, można zrobić wtedy przerwę i za jakiś czas sobie zrobić drugą kurację.
tak, ideą powstania tego preparatu było to, aby powstał preparat generalnie do oczyszczania wątroby po skutkach chemioterapii, ponieważ wiemy, że zażywanie chemioterapii niszczy wszystkie komórki tak naprawdę i żeby odbudować jak najszybciej przynajmniej ten układ trawienny, więc należy odbudować wątrobę i całą resztę. Taka była idea, ale jak się okazuje, tych pozytywnych efektów jest dużo, dużo więcej niż nam się wydawało. I no, cieszymy się, że wersja trzecia, bo to już jest trzecia wersja tego preparatu, okazała się naprawdę tak skuteczna, że tak.
Super wycelowana.
Widzimy też bardzo fajne efekty przy stosowaniu Almantai u osób, które mają problemy z migrenami. Otóż to profesor But i wielu profesorów bardzo często powtarzają, że mamy problem z migrenami, bólami głowy. To jest pierwszy objaw wątroby, która przestała odpowiednio pracować z jakiegoś powodu. I co jest ciekawe, co Wy Państwo wtedy najczęściej robicie? Jak boli Was głowa, bierzecie tabletkę przeciwbólową, która jest chemiczną bombą dla Waszej wątroby i jeszcze <laughs> bardziej obciążacie wątrobę. I te substancje przeciwbólowe faktycznie wyciszają ból na jakiś czas, ale w konsekwencji takiego przeciwbólowego leczenia długoterminowego migren zatoksycznienie wątroby się zwiększa poprzez stosowanie leków przeciwbólowych i powodujecie jeszcze większą migrenę za jakiś czas. I jeszcze, jeszcze większą migrenę za jakiś czas. Oczyścić trzeba wątrobę.
Tak.
Spróbujcie z Almantają.
Pozbyć się przyczyny, a nie skutku, nie wyrywać czujnika.
Migreny. Tak.
Tak, nie wyrywać czujnika, bo to do niczego nie prowadzi. Almantaja, proszę Państwa, kolejna ważny efekt to jest oczyszczanie skóry. Ponieważ jeżeli udrożnimy nasze jelita, stworzymy warunki do tego, aby nasz układ pokarmowy działał prawidłowo, wówczas nie będzie potrzeby, aby nasza skóra eliminowała toksyny z organizmu, tylko będzie to wszystko zachodziło w formie naturalnej. Wszystkie toksyny będą wychodziły drogą grawitacyjną, a nie przez naszą skórę.
Tak. Dużo pijcie wody. To też jest ważne przy takich detoksykacjach. I ważna też wskazówka dla Was, taka dla wszystkich ludzi na całym świecie, bardzo fajna. Jak robicie kurację oczyszczającą jelita, oczyszczającą wątrobę, bardzo mądrym posunięciem będzie, kiedy kupicie sobie Państwo dobrej jakości probiotyki i od razu będziecie zasiedlać w Waszych jelitach dobrej jakości szczepy bakterii, probiotyków i to pomoże ustabilizować pracę jelit w trwały sposób i utrzymać efekt terapii. Ważna rzecz.
Tak jest. Oczywiście my wszystkich jeszcze jakby efektów zażywania Almantai nie znamy, ponieważ no, mieliśmy powiedzmy tam koło setki naszych testerów, tak, którzy to robili, ale nie na wszystkie jednostki żeśmy się, że tak powiem, natknęli, więc zachęcamy wszystkich do tego, aby opisywali swoje doświadczenia, te wszystkie zjawiska, które się pojawiają przy kuracji Almantają. Mamy tylko prośbę, aby przeprowadzać takie doświadczenia w miarę skrupulatnie, czyli jeżeli faktycznie decydujemy się na kurację Almantają, to Spróbujmy na ten czas odstawić inne rzeczy, aby nie było jakiegoś efektu zaburzenia, czy efektu synergii, podbicia, czy właśnie jakiegoś takiego efektów wznoszących się, tak? To będzie chyba najbezpieczniej wtedy. I bardzo prosimy oczywiście o opisy działania, czyli na co działa, na co nie działa, bo być może są takie elementy, o których my nie wiemy, tak? Czyli w jakich przypadkach to nie zadziałało, ale jak mówię, nam nie wiemy, czego nie wiemy, dokładnie.
Nie wiemy, czego nie wiemy. Czasami nam się wydaje, że nie zadziałało, a jak stawiamy pacjenta do badań, okazuje się, że tam po prawej komórki macierzyste, a tego nie czujemy. Tego nie wiemy i tak, jedynie jej powiększenie się, czy tam jakiś stan zapalny może ucisk na żebro wywołać, taki kłucie z prawej strony pod żebrem, ale wątroba nie boli.
Tak. Wątroba nie boli przede wszystkim, to też trzeba pamiętać, tak? Że tak.
A leczenie, uzdrawianie, wytwarzanie komórek macierzystych też odbywa się w taki sposób cichy. Ale jeszcze jedna ważniejsza rzecz, o której musimy powiedzieć. Proszę Państwa, jak robicie kurację, macie zatoksyczniony organizm, jakieś stany chorobowe, dużo stanów zapalnych. Wyobraźcie sobie Państwo, że codziennie badam pacjentów na naszym gabinecie profesora Buta i nie miałam jeszcze osoby, która nie miałaby stanów zapalnych w początkowej fazie badań, bo jeżeli już ktoś przychodzi piąty, szósty, siódmy raz, jesteśmy w stanie naprawdę bardzo dużo poprawić, wyciszyć, nawet już przy drugim spotkaniu, ale nie spotkałam osoby, i to jest ciekawe, która nie miałaby stanów zapalnych narządów wewnętrznych.
Mhm.
Chociażby wątroba, trzustka to jest klasyka. I jestem tym zaskoczona, bo to są czasami to są lekkie stany zapalne, ale one są.
Ale długotrwałe, nie?
One są długotrwałe. To jest bardzo młodzi ludzie przychodzą się badać i widzę też bardzo dużo stanów zapalnych. Ale to, co chciałam Państwu powiedzieć, jeśli wchodzicie w proces zdrowienia, w proces samoregeneracji, on nie zawsze jest przyjemny i on nie zawsze będzie powodował, że Wy w drugim, w trzecim dniu kuracji będziecie mieli wzrost energii, będziecie się czuli genialnie, będzie jakaś taka nawet intelektualnie czy emocjonalnie taka super aura. Bardzo często jak wchodzicie w proces regeneracji, będziecie się czuć troszeczkę gorzej przez kilka dni. Bo jeżeli zaczyna się proces regeneracji, detoksykacji, to krążenie, wasz układ krążenia, wasza energia, wasze zasoby energetyczne skupiają się właśnie na tej przebudowie, na tej restrukturyzacji narządu i wtedy Wy będziecie mieć troszeczkę mniej energii, może być, że będziecie bardziej senni. Absolutnie to nie znaczy, że preparat zaszkodził. To znaczy, że w Waszym organizmie zaczęły się procesy restrukturyzacyjne. Jeżeli macie w świetnej kondycji organizm, robicie sobie taką kurację regenerującą, robicie sobie taką kurację odmładzającą, będziecie czuli bardzo szybko wzrost energii, będziecie czuli bardzo szybko poprawę nastroju, bo dodajecie sobie molekuł, witamin, minerałów, które Was wzmacniają. Ale jeśli jest potrzeba restrukturyzacji, potrzeba naprawy, a możecie o tym nie wiedzieć, Będzie spadek energii, może się pojawić gorszy nastrój przez kilka dni, możecie być bardziej senni, bardziej zmęczeni. To jest naturalne zjawisko, bądźmy tego świadomi.
Tak, jak nas uświadomił niedawno profesor But, szybkie leczenie to bolesne leczenie.
Można się leczyć szybko, ale boleśnie, <laughs> można się leczyć powoli i wtedy bezboleśnie.
Tak jest.
Wy wybieracie.
Tak jest. Ale jak mówimy już o stanach zapalnych, no to pamiętajcie o tym, że istnieje X8, czyli ksantohumol w dużych dawkach, to już jest 5 ml dawka i faktycznie w tych ciężkich stanach on bardzo pomaga.
X8. Tak. I w przeciwieństwie do Almantai X8 będziemy mieli właśnie tą poprawę nastroju i takie lepsze samopoczucie, lepszy humor, nawet przy procesach restrukturyzacji tkanki, czy naprawy, czy regeneracji.
Tak.
Tu właśnie to działa tak, że tu się czujemy lepiej. Tutaj mamy poprawę nastroju.
A to jest efektem tego, że ksantohumol powoduje wzrost wytwarzania serotoniny w organizmie, tak? Czyli tego hormonu szczęścia, tak?
A to się dzieje w jelitach. To się dzieje w jelitach, <laughs> więc to nam też może pomóc, ale w konsekwencji zregenerowania jelit.
Postanowiliśmy już dawno, że Magavena będzie tym punktem, w którym preparaty będą przede wszystkim skuteczne. One nie będą tanie, ponieważ one wymagają naprawdę bardzo dużych, dużych procesów.
Ogrom czasu pracy.
Nie dość, że wiedzy, to jeszcze technologii, to jeszcze procesów. Ale uważamy, że lepiej raz zapłacić, a skorzystać z tego tak, że będzie ta korzyść skuteczna, niż próbować 10 różnych innych metod, które niekoniecznie muszą być dobrze dobrane.
No i bezpieczeństwo stosowania. Tutaj tak przygotowywujemy preparaty, żeby były bezpieczne.
Dokładnie. Jeżeli istnieją jakieś pytania, jakieś wątpliwości, to zadawajcie te pytania do nas. Chętnie na każde pytanie odpowiemy. Jeżeli już macie jakieś doświadczenie z Almantają, piszcie opinię pod produktem, czyli pod swoim zamówieniem, pod produktem piszcie opinię, bo to jest dla nas gigantyczna wiedza, dla nas ten feedback jest najważniejszy. Jak to działa, na co działa, jakie są skutki, na co pomogło, w jakich przypadkach. Jest to...
Sharing is caring, czyli dzielenie się to dbanie. Proszę Państwa, jak Wy się podzielicie swoim doświadczeniem, pomagacie wielu innym pacjentom, wielu innym kolegom, koleżankom, którzy chcą przejść kurację, ale czegoś się obawiają, mają jakieś zapytania. Wzajemnie sobie w ten sposób pomagamy.
Tak jest. Zapraszamy wszystkich również do rejestracji się w systemie Magavena. Tam można zdobywać swoje procenty, upusty, punkty, rozsyłać linki, rozdawać kody QR, budować swoje własne środowisko znajomych, którym będziemy mogli pomagać za pomocą tych preparatów. Jest tam wiele możliwości i oczywiście opiniować te preparaty, na czym nam najbardziej zależy, czyli feedback.
A co drugi czwartek spotkania z rozwojem osobistym. Wszyscy jesteście mile widziani. Już bardzo fajna grupa się ukształtowała. W ten najbliższy czwartek również spotkanie z rozwojem osobistym o 20:00. Link do spotkania z Państwa konta zakupowego. Zapraszamy.
Tak jest. A w tym roku jeszcze na pewno będą dwie nowości, czyli Disole i Serwinka, ale to już niedługo. Zapraszamy na kolejne spotkania. Dziękujemy ślicznie. Link do rejestracji pod filmem jak zwykle. Zapraszamy do Magaveny. Do widzenia.
Do widzenia.